No, przegrałem to. Ja przegrałem.
Idź, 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 nie widziałeś go tam, idź. Może iść od pleców na ciebie.
Jeszcze na B zdążę.
Tak, może pewnie. Jakby.
Kurwa.
Pryczoczek, ty jesteś jakiś upośledzony, kurwa, gratuluję.
What the fuck?
Pryczoczek, jesteś kurwą niedomytą.
Zamknij mordy, kurwa.
Shut the fuck up, no. <laughs> Idzie do highlightów.
<laughs> Nie, to było calculated na spokojnie. <laughs> Ale kurwa.
No spokojnie, one tap.
Nawet mi serce się nie ruszyło, kurwa, mówię ci.
Chlast.